Rolnik szuka żony. Tomek zabrał głos po wyborze Kamili. W sumie lepiej dla ciebie. Wspomniał udział w programie. Tomek z programu Rolnik szuka żony opublikował na Instagramie pożegnalny wpis. Wyznał, jak wspomina udział w show TVP. W ostatnim odcinku programu Rolnik szuka żony Kamila dokonała ostatecznego wyboru. Uczestniczka większą chemię poczuła do Adama, co oznaczało koniec przygody i szansy na związek dla Tomka. Mężczyzna zabrał głos w tej sprawie. Rolnik szuka żony. Tomek zabrał głos po wyborze Kamili. Tomek z ósmej edycji programu Rolnik szuka żony opublikował na Instagramie post, w którym pożegnał się z programem. Ot i nastał koniec. A więc kilka słów ode mnie. Chciałbym bardzo podziękować za wszystkie miłe słowa, telefony, wiadomości, komentarze itd. Dziękuję osobom, które mi kibicowały przez ten czas, to bardzo motywowało i cieszyło. Sam udział w programie traktuję jako fajną przygodę, super doświadczenie i nowe przeżycie, napisał Tomek. Uczestnik podziękował także Kamili, która zaprosiła go na gospodarstwo, ale także pozostałym osobom, które również walczyły o jej względy. Podziękowania również dla Janka, Kamili i Adama oraz całej ekipy, która tam pracowała. Dzięki za waszą życzliwość, za miłe chwile spędzone w waszym gronie. Większość z was widziała tylko 10% tego, co tam się działo, ale uwierzcie mi, było sporo miłych akcentów, dodał. Choć Tomek nie podbił serca Kamili, to zdobył liczne grono fanów. Pod pożegnalnym wpisem mógł przeczytać wiele ciepłych słów. Z całej trójki byłeś najlepszy od początku, nie ogarniam wyboru Kamili. Ale w sumie lepiej dla ciebie. Masz szansę na normalną kobietę, która doceni twoją dojrzałość. Zrobiłeś bardzo dobre wrażenie, kibicuję dalej. Pokazałeś klasę. Teraz na pewno nie odpędzisz się od kandydatek na żonę, piszą internauci. Przypomnijmy, że w przypadku niektórych rolników wybór partnera okazał się znacznie łatwiejszy. Kamil szybko poczuł coś więcej do ACI, natomiast Krzysztof wyznał Marcji Manowskiej, że zakochał się w Bogusi. Mało tego, rolnik oświadczył się wybrance po kilku dniach spędzonych w jej towarzystwie.